Pojedziesz ze mną?
Nędzny byłby ze mnie kompan podróży. A poza tym żadna ze mnie służąca. I niech pan nie obiecuje, że ta służka to tylko z nazwy. Obawiam się, że nie umiałabym o pana zadbać ani w podróży, ani na miejscu. Chętnie zatroszczę się o pana tutaj. I teraz. Każdego razu, kiedy spotka się pan ze mną tu nad jeziorem, kiedy jesteśmy tu razem, pozwalam panu myśleć o sobie tak, jakbym żoną pana była. I może pan zabrać te myśli ze sobą do domu. I potem myśleć tak dalej w czasie dnia, kiedy jesteśmy od siebie daleko. A potem wracać tu, nad jezioro. Niech pan daruje te Austro-Węgry. Niech zostanie tak, jak jest. Niech pan się mnie dalej wstydzi, ale i tak widuje.